Miałam to, poszłam na ZW i potem nagle co jest? <laughs> Gdzie to zniknęło?
Co? Nie, nie
Bartek do pedła.
Dzisiaj masz urki, więc najlepszego, a zamiast tortu masz psa żółtego.
Patyki zbieraj w Minecraft i coś tam nana. Kto to Louise, to jest ta sławna.
Do projektu brak jej aktorów, jest korona, lecz na głowiu.
Od czasu, gdy obalono komunę, trzeba zakupić dla Louise urnę.
Gej, boisz się zhakować mycy, żadnych nie wydasz kucy.
Hej, nie wiem, jak sobie radzić z tym, że nie możemy dziś spotkać się.
He, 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 he. Dobry żart, jaki to dzień jest.
Zmywary dzień to hałkę jem, ty masz twarz, nie pochlap jej krem, mem.
Lolity rodzą się.
To jednoroczne eventy.
Jeśli mama puści cię,
to weź na konwent przyjdź.
Dzisiaj masz urki, więc najlepszego, a zamiast tortu masz psa żółtego.
Patyki zbieraj w Minecraft i coś tam nana. Kto to Louise, to jest ta sławna.
Do projektu brak jej aktorów, jest korona, lecz na głowiu.
Od czasu, gdy obalono komunę, trzeba zakupić dla Louise jednak trumnę.